Witam, Prawda Futbolu w drodze, Prawda Futbolu w drodze, ale widzimy, że w drodze jest więcej osób w poszukiwaniu różnych koncepcji. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że trener Marek Papszun to jest dobry trener. Nawet powinienem powiedzieć inaczej, to jest bardzo dobry trener. To jest trener, który rokuje w kontekście reprezentacji Polski. I mówię to z pełną świadomością. Wiem, że wielu zarzuca trenerowi trochę brak doświadczenia, a mi się wydaje, że trzeba korzystać z fali, z możliwości, z tego, że to jest człowiek po pierwsze świetnie przygotowany warsztatowo, po drugie mający charakter, a po trzecie mający sztab i mający mimo wszystko bardzo ciekawe doświadczenie. I czasami wrzucenie takiego trenera na głęboką wodę wcale nie oznacza, że ten trener tonie, natomiast ta decyzja należy do Cezarego Kuleszy. Marek Papszun, dobry, bardzo dobry trener, drogi, bardzo drogi trener. O tym jeszcze będzie. Trener dogadany, dogadany z Legią. Był dogadany z Legią. Powiedzmy to sobie szczerze, było porozumienie, rozumiem, że ustne, pomiędzy Markiem Papszunem a dyrektorem sportowym, ówczesnym Radosławem Kucharskim, bo inaczej prezes Dariusz Mioduski nie zdecydowałby się na słynny wywiad dla mediów klubowych, w którym powiedział, że to jest trener, który powinien przyjść zimą, ale poczekamy do lata, jeśli nie będzie możliwości, żeby przyszedł zimą, ale później będzie to trenerem na lata. Natomiast <clears throat> dzisiaj jest informacja świetnie zorientowanego dziennikarza Macieja Wąsowskiego, który transferował się notabene z Przeglądu Sportowego do Weszło i ten dziennikarz pisze na swoim profilu twitterowym, odnosząc się też do artykułu, dowiedziałem się, że trener odrzucił ofertę mistrzów Polski. No i oczywiście to jest mega komentowane, bardzo szeroko komentowane, nadzwyczaj komentowane, analizowane, że odrzucił. A wydaje mi się, że troszeczkę to jest inaczej, że na koniec bardzo to wynika z wywiadu Jacka Zielińskiego, nowego dyrektora sportowego Legii, na Prawdzie Futbolu, bo zobaczcie, ja się wtedy dopytywałem, czy decyzja w sprawie Marka Papszuna należy do Jacka Zielińskiego. I Jacek Zieliński nie uciekał od odpowiedzi. To nie jest taki facet, który ucieka od odpowiedzi, to jest taki facet, który jasno stawia sprawę, jak ma coś do powiedzenia, to mówi, a nie czaruje rzeczywistość. I powiedział, tak, też ta decyzja w sprawie zatrudnienia nowego trenera należy do mnie, do moich kompetencji. Bo powiedzmy sobie szczerze, po co przychodzi Jacek Zieliński? Jacek Zieliński przychodzi po to, żeby ogarniać kompetencyjnie wszystko, co związane jest ze sportem w Legii Warszawa. Po to powierza mu się to stanowisko i to dlatego odchodzi Radosław Kucharski. Radosław Kucharski odchodzi, piszecie, że Nawałka top. Słuchajcie, ja nie mówię, że Nawałka nie top. Nawałka też top, może nawet bardziej top, może bardziej przygotowany. Natomiast na koniec, ja o Nawałce jeszcze tutaj powiem za chwilę w tym komentarzu. Parę minut sobie tutaj dajemy, żeby jakby rozstrzygnąć kwestię dotyczącą Papszuna i Legii, ale też pokazać kontekst reprezentacji w tym wszystkim. Ten kontekst też Papszuna w możliwego doprowadzenia drużyny narodowej. Natomiast skończę wątek dotyczący Jacka Zielińskiego. To albo bierzesz gościa na stanowisko dyrektora sportowego i rzeczywiście to jest stanowisko, w którym powierzasz mu kompetencje, odpowiedzialność, jak to nazwiemy, że to jest gość, który będzie dogadywał się z trenerem i to on będzie decydował w ogóle o zatrudnianiu trenerów. To będzie gość, który będzie jakby decydował o tym, że trener pełni swoją rolę, ma pełne wsparcie, ale traci posadę, że szuka się innego trenera. Zobaczcie, jak świetnym przykładem są niemieckie kluby. Te przykłady z Niemiec, być może one są nam najbliższe z punktu widzenia kulturowego nawet, że ten przykład, że w niemieckim klubie jest dyrektor sportowy i prezes, czy tam człowiek zarządzający klubem, ale ten dyrektor sportowy odpowiada za całość spraw sportowych. Ja nie mówię, że bez konsultacji z prezesem coś się odbywa, natomiast to ten człowiek jakby podrzuca kandydatury, dyskutuje, przekonuje, argumentuje i on musi mieć w największym stopniu przekonanie do trenera. Zobaczcie, co mówi na kanale Prawda Futbolu po świętach Bożego Narodzenia Jacek Zieliński, że to jest trener, który ma bardzo dużo atutów, ale też ma pewne wady. Tak mniej więcej to sformułował.
Powiem wam, na czym polega nie tyle problem, bo to też może być atut w różnych okolicznościach, że Marek Papszun chce mieć pełnię władzy, jeśli chodzi o politykę kadrową. To jest taki trener, który chce decydować o polityce kadrowej, o personaliach zespołu i nie chodzi o wybór pierwszej jedenastki. On chce decydować o kadrze zespołu. Natomiast w realiach Legii, ale już bez Radosława Kucharskiego, o tej kadrze zespołu ma decydować Jacek Zieliński. Powiedzmy to sobie szczerze. I to jest, i w moim przekonaniu to jest właściwe. Nie wiem, jak to interpretujecie, jak się zgadzacie, to zalajkujcie, ale ja to tak widzę, że jeśli powierzasz funkcję jako Dariusz Mioduski, właściciel, prezes klubu Jackowi Zielińskiemu, to nie możesz powiedzieć Jackowi Zielińskiemu: Jacek, ale my jesteśmy dogadani z Papszunem i to Papszun będzie decydował o polityce kadrowej, o koncepcji składu. Zobaczcie, odsyłam was do tego nagrania wywiadu z Jackiem Zielińskim, bo to jest takie, wiecie co, zaglądnięcie za kuchnię, za kulisy jakby tworzenia jakby kadry zespołu, gdzie jest pewna koncepcja, że najpierw jest koncepcja, że pierwotna jest koncepcja, do tej koncepcji dobiera się piłkarzy i teraz nie decyduje o tym trener, a dyrektor sportowy. To dyrektor sportowy musi mieć czutkę nosa do piłkarzy, musi mieć jakby dojście do menedżerów, musi śledzić pewne rzeczy. Oczywiście on ma skautów, on na koniec musi zadać też pytanie trenerowi, czy aby na pewno transferujemy, czy bierzemy takiego, a nie innego piłkarza. Dokładnie to się odbywa w niemieckich klubach. Dokładnie na tej zasadzie działa Michael Zorc w Borussii Dortmund. On oczywiście ma nad sobą Watzke, szefa klubu, ale tak naprawdę kadrę konstruuje on. No teraz ma Sebastiana Kehla, za chwilę się pożegna, to Kehl będzie decydował o tym. Natomiast dobierając trenera, on ma, to Zorc panuje nad kadrą zespołu. Ja nie mówię, że trenerzy nie mają nic do powiedzenia, że nie mają nic do powiedzenia w konstrukcji kadry kolejny trener Borussii Dortmund, choćby Klopp, czy choćby Tuchel, czy choćby Favre, ale widzimy, jakim problemem była chęć jakby decydowania o polityce kadrowej ze strony Thomasa Tuchela, wybitnego młodego niemieckiego trenera. To nie było przypadku, że Tuchel trafił do Borussii Dortmund. To był świetnie zapowiadający się trener. I on nie odszedł na zasadzie porażki sportowej, on odszedł na zasadzie braku jakby porozumienia z władzami klubu. No to teraz, jeśli podejmujesz strategiczną decyzję, ja wiem, że to słowo w Legii gdzieś ono jest zużyte, mówi się strategiczna, strategia będzie strategiczna decyzja, prawda? Natomiast Możemy ją nazwać z boku, nie ludzie z wewnątrz Legii, a my z boku, obserwatorzy tego wszystkiego, dziennikarze, kibice, mogą powiedzieć tak, to jest strategiczna decyzja, powierzenie funkcji dyrektora sportowego Jackowi Zielińskiemu. To w ramach kompetencji i strategicznej decyzji musimy powiedzieć A, a później B, czyli to Zieliński odpowiada za to, kto będzie trenerem Legii Warszawa. Nie Radosław Kucharski, nie odchodzący Radosław Kucharski. Słuchajcie, to nie może tak być, to nie może tak funkcjonować. Ja wiem, że się znał Radosław Kucharski z Markiem Papszunem, natomiast na koniec musi być rozmowa Jacka Zielińskiego z Markiem Papszunem. Według moich informacji nawet do tej rozmowy doszło jeszcze przed Bożym Narodzeniem, a więc przed ogłoszeniem Jacka Zielińskiego, aczkolwiek Jacek Zieliński mówił tutaj na Prawdzie Futbolu, że on będzie rozmawiał też z Markiem Papszunem. Miałem takie wrażenie, że nawet tego dnia będzie rozmawiał. Tak mi się coś składało, nie wiem, czy to padło na antenie, czy poza anteną. Jak wiecie, Jacek Zieliński jest świetnym gościem, normalnym w swojej narracji, nie ukrywającym pewnych rzeczy. Znacie go jako eksperta prawdy futbolu, w szczególności z finałów Euro 2020, w 2021 roku też przy okazji reprezentacji. Jacek, jak ma coś do powiedzenia, to mówi, formułuje, ma swój pogląd na świat. I oczywiście on powiedział takie zdanie, że zgodziłby się nawet na funkcję dyrektora sportowego na pół roku, żeby tylko pomóc Legii, ratować w trudnej sytuacji Legię. Ale Jacek Zieliński też, mając możliwość normalnej pracy w jakimś cyklu czasowym na dłuższą metę, ja rozumiem, wydyskutował z prezesem Dariuszem Mioduskim kompetencje w zakresie sfery sportowej zatrudnienia trenera na dłuższą metę, prawda? I stąd po rozmowie z Papszunem widać było, że nie styknęli się, że coś mogłoby być takiego, jak było między Salihamidziciem a Flickiem. Słuchajcie, to zderzenie Salihamidzicia z Flickiem. Przecież Flick miał nowo podpisany kontrakt z Bayernem, był człowiekiem, który 6 trofeów w roku, 7 łącznie, który wygrał Champions League, wygrał klubowe Mistrzostwa Świata i tak dalej, i tak dalej, ale zderzając się z Salihamidziciem nie mógł być dalej trenerem Legii, skoro klub uważa, że za politykę kadrową, personalną odpowiada dyrektor sportowy. No to jeśli tak ma to wyglądać w Warszawie, w Legii, to to będzie normalne. To będzie normalne. To nie uniknie się problemów, prawda? Już dzisiaj jest problem. Miałeś problem niby rozwiązany przez Papszuna na lata trener, prawda? Natomiast zatrudniając Jacka Zielińskiego, uznajesz, że to on decyduje i Jacek Zieliński, nie dogadując się z Papszunem, musi teraz wybrać właściwego trenera.
Giełda za chwilę ruszy, mówi się Kosta Runjaić, Dariusz Banasiak i tak dalej. Pewnie ta giełda za chwilę będzie. Jest Aleksander Vuković zatrudniony do końca sezonu, natomiast to już jest kompetencja i odpowiedzialność Jacka Zielińskiego. Słuchajcie, dzisiejszy przegląd sportowy też, nie abstrahuję od <laughs> rzeczywistości, która się toczy, Szewczenko na pomoc. Aż spojrzałem, kiedy ja o tym Andrzeju Szewczence mówiłem na Prawdzie Futbolu 29 grudnia w rozmowie z Bożydarem Iwanowem i Jerzym Engelem. Około 20 minuty, 21 czy 2 mówię o Szewczence w kontekście reprezentacji Polski. Natomiast to był pomysł Cezarego Kuleszy 2 miesiące temu, 3 miesiące temu. On się zastanawiał ewentualnie, żeby nie tylko poruszać się w tym polskim sosie, prawda, że mógłby być taki Czerczesow, z którym posadzono go na Legii, siłą rzeczy od razu zaczęły się spekulacje, że to mógłby być taki Andriej Szewczenko, który ma doświadczenie z reprezentacji Ukrainy, pięcioletnie, ponad 50 meczów, doświadczenie turniejów, z tym, że wiecie co, on pracuje z Mauro Tassotti, mega doświadczonym trenerem, mówi się tak, trochę tak jest, że Szewczenko to jest PR, a Tassotti to jest ta trenerska robota. Ale nie byłoby problemu językowego, bezpośredniej komunikacji między selekcjonerem, a że tam jest Tassotti czy inni członkowie sztabu, to jest rzecz wtórna, między prezesem Cezarym Kuleszą, a właśnie Andrzejem Szewczenko. Natomiast słuchajcie, no ja sobie tego w ogóle nie wyobrażam, bo Szewczenko, ja to mówiłem 29 grudnia, dlatego tak mnie dziwi rozgrywanie tego tematu na dwóch stronach z okładką. Lubię tych dziennikarzy, bardzo wiarygodni dziennikarze, bo to jest Antoni Bugajski i Maciej Kaliszuk. Oni piszą tutaj o odwadze PZPN-u, jeśli chodzi o ten plan, ale to jest plan cokolwiek utopijny, ponieważ Szewczenko dzisiaj, ale nie dzisiaj, od kilku tygodni, od listopada pracuje w Genui. 2 mecze zremisował, 5 przegrał w Serie A, chyba w Pucharze Włoch tylko wygrał, abstrahując, whatever. Natomiast on tam został zatrudniony przez amerykańskich inwestorów na dwuipółroczny kontrakt. Zbigniew Boniek nawet pisze na Twitterze o stawce tego kontraktu. Z Marcinem Lepą przed chwilą to omawialiśmy. Myślę, że na dniach się spotkamy w kontekście tych wszystkich włoskich trenerów, ale w ogóle całego tego selekcjonerskiego zamieszania, zawrotu głowy, który jest w ostatnich dniach. Ta stawka jest przeogromna, bo Zbigniew Boniek pisze o 7,5 miliona euro netto Jeśli chodzi o Szewczenkę, do czerwca 2024 roku. Lepka zwraca uwagę, że nawet Pioli na podstawie najnowszego kontraktu w Milanie ma 3-3,5 miliona euro, ale też, słuchajcie, z premiami, więc to by była stawka nadzwyczaj duża. Być może to jest stawka też ze sztabem, ale to i tak jest duża stawka dla Szewczenki, ale on ma powierzoną misję w Genui i trochę trudno mi sobie wyobrazić, że można by w tym momencie zadzwonić do Andrzeja: halo Andrzej, rzucaj tą robotę w Genui, bierz reprezentację Polski. Być może robota w Genui no nie idzie mu tak, jak zakładał, być może, <laughs> ale też nie, ja wiem, że w Genui może się często zmieniać trener, natomiast żeby zmieniać trenera po kilku meczach, to tak, to chyba nie działa i byłoby też paradoksem tej sytuacji, że opuszcza nas, zrywając kontrakt Paulo Sousa, de facto zrywając kontrakt i później faktycznie zrywając kontrakt. Dzwoni do Kuleszy, mówi, że ma propozycję i że chce odejść, że to jest świetny moment. Kulesza trafił w sedno. Muszę powiedzieć, że prezes Kulesza w sport.pl trafił w sedno, że mógł dokończyć pewien etap, prawda? Zakładał, że końcem etapu są baraże. Skoro zająłeś z Polską drugie miejsce w grupie eliminacyjnej, grasz w barażach, to skończ ten projekt dwumeczem barażowym i zobaczysz, co dalej, albo masz kontrakt do mundialu, albo żegnasz się z posadą. I tego zachowania nikt nigdy nie wybaczy Sousy. Natomiast Sousa też pracował stosunkowo ciekawie, jeśli chodzi o taktykę, jeśli chodzi o personalia. Być może, żeby przełamać jakby też ten tylko polski krąg nazwisk, po to jest taka informacja dzisiaj eksponowana przez Przegląd Sportowy na okładce, że jeszcze Szewczenko, prawda? No bo mało wiarygodnie brzmią te wszystkie kandydatury Cannavaro, Donadoni, Prandelli, Klinsmann, adwokat, sam się przyczyniłem do niektórych z nich i tak dalej, i tak dalej. Mało wiarygodnie <clears throat> brzmią. Kandydatura Szewczenki brzmi dużo bardziej wiarygodnie. Natomiast słuchajcie, prawda jest taka, że na mój dziennikarski nos będzie to polski trener. Nie wiem, czy będzie to Adam Nawałka. Tak jak myślałem, że 50 na 50, dzień, dwa po, tak teraz wydaje mi się, że 20% Nawałka, a 80% może to być inny trener, w tym Marek Papszun. Gdzieś wydaje mi się, i to jest moja prawda futbolu, słuchajcie, że Nawałka chyba jest postrzegany jako trener Zbigniewa Bońka. I to jest też tak, że troszeczkę chce pracować na swój jakby na swoje nazwisko Kulesza, pokazać, że on nie jest skazany na wybór, który kiedyś, którego dokonał Zbigniew Boniek. Ja bym tak nie myślał, bo ja też nie myślę, że Nawałka to jest człowiek Bońka. To jest człowiek, który pracował z Bońkiem 4,5 roku, bardzo dużo wygrali na 4 rzeczy, 3 wygrali. Eliminację Euro, ćwierćfinał Euro, eliminację Mundialu, pierwsze miejsce, więc wielka sprawa w polskiej rzeczywistości po czwartym i piątym miejscu za poprzednich eliminacji, czy za Fornalika, czy za Beenhakkera łączonego z Majewskim. Mundial mu nie wyszedł, natomiast to nie jest tak, że Nawałka to jest człowiek Bońka. Nawałka to jest osobowość, charyzma, praca w Górniku, która zaowocowała szansą od Zbigniewa Bońka. Ciekaw jestem relacji w ogóle bezpośrednich Kuleszy z Nawałką. Myślę, że rozmowa może być absolutnie decydująca, ich wzajemna rozmowa. I tutaj po takiej rozmowie muszę wam powiedzieć, że szanse w moim przekonaniu Nawałki by się zwiększyły, bo on jest tak napakowany energią i pozytywnymi emocjami, a zarazem ma tyle ciekawych przemyśleń, bardzo krytycznych przemyśleń, choćby tego, jak rozegrał mundial w Rosji, że tu mógłby przekonać Cezarego Kuleszę. Jak widzicie, trenerskie zamieszanie reprezentacyjno-legijne dalej trwa. Komentujemy na bieżąco. Mnie ta decyzja dzisiaj nie dziwi, ta informacja dotycząca Marka Papszuna, bo cała władza w ręce Zielińskiego. To chyba o to chodziło Mioduskiemu, żeby rzeczywiście zarządzać biznesowo Legią, ale po kilku latach rzeczywiście powiedzieć sobie nie, to niech teraz za sferę sportową odpowiada Zieliński, to niech on ma przekonanie do trenera i to niech on konstruuje kadrę w porozumieniu z trenerem, ale to jest odpowiedzialność trenera. Z Papszunem by było zderzenie głowami, jeśli chodzi o konstruowanie kadry, stąd być prawdopodobnie oni się po prostu nie dogadali. To jest moja prawda futbolu na dzisiaj, ale nie ostatnia chyba dzisiaj. Zalajkujcie, jeśli się podobało. Bardzo dziękuję.